Jazda!
Dobra, to teraz tak, czekaj, zanim zaczniemy, czekajcie, nie ruszajcie nic. Nie. Dobra, wybierzcie sobie już coś. Eee, droga widownia, zasady są takie, że jest paczka, wybieramy sobie jakieś różne przedmioty, yy, wybieramy je sobie z puli różnych rzeczy, jeśli najedziemy naraz w dwójkę czy w trójkę na jakiś przedmiot, to dostajemy go razem.
E.
Czyli jeśli powiedzmy to jak ja teraz bym najechał sobie na deskę, to i wy też byście najechali na deskę, to dostajemy wszyscy tą deskę. Yy, I rozstawiamy sobie przedmioty tak, żeby, yy, żeby cokolwiek zrobić. Żeby albo utrudnić, albo nie utrudnić.
E. Aha, okej, to jest wyścig.
Daj tą deskę tu gdzieś na początku, a nie.
Co ty robisz, chory człowieku? No, postaw to już, halo. Proszę to postawić.
Zrób to tak, żeby było to możliwe do przejścia. A!
<laughs> Dobrze.
Dobra, pierwsza runda. Dobra, pierwsza runda poszła.
Za daleko, halo.
Ej, my spadamy jeszcze?
Tak.
Tak.
A.
Dobra, pierwsza runda.
Brak życia, brak punktów. O, okej.
Ile ta gra kosztuje? Nie mam pojęcia. Nie ma na pewno czarnego ekranu, bo widzę. Eee, to.
Okay. Mm.
Teraz jakoś się to dało.
Dobrze. Ja, ja, ja ułatwię.
O!
<laughs> Nie, Ola, nie, tak się nie robi.
Nie, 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 Ola, nie idziesz. Nie, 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 nie dosle...
Ola, nie, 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 tak!
Nie!
Możesz, możesz od... podskakiwać, możesz się od tego odbijać. <laughs> Nie wiem jak.
<laughs>
Kiedy odcinki z kamerką?
Tak się...
Jak będzie kamerka?
No nie.
Nigdy nie będzie z kamerką.
Znaczy kamera.
<laughs> Dobrze nam idzie.
Dobrze nam idzie na chwilę obecną.
Dobrze, świetna gra.
Party box.
Chcę to.
O, dobra, jak nie wiecie, po co to jest pieniążek, to jak zbierze się pieniążek i się przejdzie dalej, to się dostaje podwójne punkty. Czemu tu usunęliście? Halo?
Bo nie chcę tego. O co chodzi z tymi drzwiami?
No trzeba czekać.
Ła! Nie! Nie! Wyprzedzili mnie!
<laughs>
Tak!
Ale ja mam podwójne punkty.
Punkty za co?
Tańczysz.
Ha, łatwizna brak punktów oprócz monet.
No.
BOOM! <laughs>
Co?
Taki bezsens.
To nie?
Nie wiem dlaczego ten.
<laughs> Prawie kogoś strzeliło.
Nie!
Ola po pupie dostała.
<laughs> Jeszcze raz.
Ola znów po pupie dostała.
Ale dostałaś w pupę, Ola.
Ale śmieszne.
No.
Hej, tańczymy razem, Hades.
Taniec zwycięzców!
Yeah!
Yeah!
Yeah! <laughs>
<laughs>
Pierwszy, pułapka.
A pułapką złapałeś Olę.
O.
Dawno nie było. Dzień dobry.
<laughs> Zrobię wam piekło. <laughs> Ola, co ty robisz?
Nie ma przeskakiwania.
Co byście zrobili? Cześć, Damian. <laughs>
E...
Aha.
Dobra, elo. Nie!
Jak ja mam to zrobić, halo?
Nie wiem, jak chcesz. No Ola spadła, dziękujemy.
<laughs>
Yeah! Najlepszy kurczak na świecie, yeah!
Najlepszy kurczak.
Kuciak, jestem z K F C.
Jadłem.
<laughs> Solówka.
Solówka.
Jestem
A, Słabeusz.
Yeah!
słabeusz.
Portal.
Hmm. Ej, no ale bo ja tam nie umiem skoczyć, to jest nie fair.
Możecie obracać scrollem.
Uuu.
Co to jest? To jest gierka, tak sobie gramy dzisiaj.
Microphone muted.
I wszystko nagle zacznę strzelać. O! Dobra.
Ej, no ja tam nie mogę wskoczyć na górę, to jest nie fair.
Yeah! Z, ze strzałką do góry, Ola.
Nie mogę. <laughs>
Możesz. Siema wszystkim, dzień dobry.
Microphone activated.
Halo, Ola dostała krążkiem w pupę.
Czyli Ole jednak, jest, jednak nie zmienił się. To znaczy, co to znaczy nie zmieniłeś?
Ej, halo, bo Krystian wygra to.
Ej, no daliście mi same tego. Takie słabe.
Mm, co to daje?
E, nabije, nabić się na to możesz. Damian, co ty robisz? Ty jesteś chyba chory jakiś. Idź, idź stąd z tym.
<laughs>
<laughs>
Ola, ty z wyrolu.
<laughs> Co ja ci zrobiłam?
O Boże! Co on zrobił? Co on zrobił? To jest chory człowiek.
Ja bym to przeszedł.
Ja nie wiem, jak ja mam...
Um, umrzyj.
Może to zres- zresetujmy czy coś?
Nie, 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 nie. Jeszcze po pupie, po pupie dostaję.
No i zmyło mnie, no!
Po pupie dostaję.
<laughs> Glakis nic nie mówi.
Brak zwycięzców, brak punktów.
No nie wiem, no chyba według was.
Ja nie mam nic, halo.
Halo, a... Pieniążek. Aha, ja muszę sobie tego pieniążka tak ustawić tu.
Tak.
<laughs>
Dobry.
Dobrze, Ola, tu, tak. Do, to było dobre, tak, tak, tu.
Nie, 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 Ola, nie, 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 nie.
Tutaj to postaw, tak. Tutaj to po... Nie, nie! Źle, no, o.
Ale ja też chcę łatwo.
<laughs> Nie, co ty robisz z tym pieniążkiem? Chory jesteś jakiś? <laughs> Ja sobie to wezmę.
Nie!
No dobra, Ola zginęła.
Zapomniałam, że trzeba przytrzymać, żeby wyżej skoczyć.
O! E, halo.
<laughs>
Bang! Tak się wygrywa.
Wow.
Ja, ja chcę, ja chcę...
No nie! <laughs> Nie!
Czy to będzie zwycięstwo? Czy to będzie moje zwycięstwo? Proszę państwa.
Nie, nie ma zwycięstwa.
I...
Nie. No nie!
No jeszcze!
Właśnie to powiedziałem. Nie! No co?
Tak! <laughs>
Umrze.
Cieszysz się?
Pozdrawiam cię, dziękuję.
Wygrałem.
Pozdrawiam wzajemnie.
<laughs>
Ja myślę, że pójdziemy, bo pójdziemy na farmę. Ja myślę, że shop tu nie powinien mieć z nami szans, Ola. <laughs>
Ja...
O Boże.
Party box. Mm. Ale to nie powinno być trudne.
Pff, no nie powinno być.
Hmm.
No to to jest łatwe, Krystianie.
No ja chcę... Nie, <laughs> Krystian, nie.
<laughs> Tak?
Krystian, nie. Ale my to...
Od samego początku.
My tam nie dojdziemy przecież.
No właśnie.
Nie, Krystian.
Krystianie, halo.
Nie, nie.
Halo, z wyrolu.
No.
Ola, ja... Nie!
Ola, jaki oszust.
Kogo to była pułapka?
Moja.
<laughs> Jaki zły człowiek. Nie twoja, bo...
A poślizgnąłeś się.
A nie, dobra, bo tylko się zakleiłem. Ja.
Olu, jesteś złą kobietą.
<laughs> Czemu?
What? A mogę to obrócić? <laughs>
Możesz.
Postaw to tu przy cysternie. Nie, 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 niżej.
Pięć kurz. To. Dobrze, Damian, dobrze. Nie, nie. Halo, ja już zleciałem.
Fuck!
<gasps> Jak?
A na tym da się stać, Damianie.
Ała.
Tak?
Ała.
O, Ola już zginęła. Wow!
O! No nie, no mam strzały w pupie.
Cześć, Ola. Ja nie mam...
Okej, rob...
Kto postawił ten miód tam?
Ja.
O ile jest ta gra, nie mam pojęcia. Masz.
Nie, Hades, nie, Hades.
Olu, kpi, kpisz sobie ze mnie.
<laughs> Ja sobie, ja sobie tu na miejscu kurczaka poczekam.
Chodź, Ola. Ten tańczący świ... E, kim ja jestem? Borsuk.
Szok.
W pupie mam strzałę.
Dobrze się.
No, Krystian, twoja kolej.
Nie, kobiety przodem.
Nie, nie, idź.
A kurczaki
Fajnie zagrałeś dorosłym.
Na Lego.
latają.
Miło mi. Dobrze, że się cieszycie.
Kurczaki latają, Krystian, przeleć tam.
Nie, wyżej nie mogę się podnieść.
<laughs>
Nie!
Ale jak wykminił, nie?
Nie no! Jak wykminił, o!
Nie!
Z tego daszku możesz, Ola, wskoczyć. Tego daszku, tego traktoru.
Ciąg, ciągnika.
Aha, no i teraz.
No ale ja się tu nie zmieszczę.
No i w lewo, zmieścisz się, mówię ci. Na mnie... O!
<laughs>
Meta, dzień dobry. Pułapka.
Aha, ty jesteś słaby uszy.
Daleko za murzynami jesteście. Eee, Boże, nie ma nic ciekawego.
O, ej, co to jest? Dobra, zróbmy tak, żeby dojść do tego.
Nie.
Damian, postaw tu, musisz bliżej tu. Weź ty postaw swój wyżej. O, w ten sposób.
Pff.
Fajnie.
Młody odkrywca. O, stary dworek odblokowaliśmy.
Tak?
Znaczy, tak.
Nie wiem, to ty chyba.
Nie no, wszyscy.
A, okej. Znaczy mi się wyskoczyło.
Znaczy, ja jestem hostem, więc w sumie wystarczy.
No tak.
Ej, Ola, gdzie ty zginęłaś?
No, spadła.
N- Nieważne.
<laughs>
No postaw Hades.
Nie, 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 będę większy z wyrolem.
Hmm.
Nie wiem, Krystianie, czy to... To będzie przez całą mapę leciało? Ciekawe.
Um.
<laughs>
<laughs>
Spadłem!
E, zginąłem.
To chyba było zbyt...
Aha.
<laughs> Kto to postawił?
Ja?
Hades?
<laughs> Dobrze, Damian, najlepiej na świecie.
A, a, a kto może tak stawiać takie rzeczy?
Szopowe cheaty prosto z szopy Hadesiaka. <laughs> Dokładnie.
Bang, bang!
Dzień dobry, Falcon.
Co to jest?
Zdrówko się polepszyło jak najbardziej.
Nie, mogłem kuszę wziąć.
Biorę. Nie, nie wziąłeś. Ja wam będę to warstwowo ustawiał. Żeby za łatwo nie było.
A co? Ja się nie na tą postać patrzyłam. Co?
Nie, nie! Mój, mój ten mnie zbił! Co?
<laughs> Halo, ale ja bym chciał tą monetę.
No idź po nią.
Nic, złodzieju.
No idź po nią. No skacz, Damian, skacz.
Nie.
Skacz. Wcale, wcale tam nie lecą dwa te. <laughs>
O, no nie!
Jest!
Ty chory człowieku. Jeszcze, jeszcze dostaję tym w pupę.
Dobrze, Ola, to zrobiliśmy. <laughs> Jeszcze dostajesz w tyłek.
Nie lubię w pupę.
Znowu nic nie wygram.
Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, Omar. O, to chcę. <laughs> Nie może się zdecydować.
Dobrze. Ja wam pokażę. Kurwa.
O!
<laughs> Nie wiem, jak tu wejdziecie, ale...
Masz. Ej, co? Dobra. Chciałem poczekać.
No!
Tam, tam mnie nabija cały czas.
Nie! No nie!
Dobrze, Damian, dobrze. <laughs> Własną pułapkę.
Co to jest to?
A zobacz, a mnie cały czas obijają te.
O Boże, ale inaczej, to trzeba jakoś <laughs> przejść, wiecie?
Ostatnio się tak przyuśmiałem przy Gang Beasts.
Bierz bombę.
O.
No nie.
Nie, nie czekaj, ja, ja go tu zmyję lekko.
To jest złe.
<laughs> Nie, no Ola, no złe to nie.
No, postaw tak.
Gdzie tam?
No, ej, to leci za szybko! <laughs> Nie ma opcji nad tym przeskoczyć. Ej, Ola, Ola, co ty robisz?
Nie!
Ola, ty, o!
Dobrze.
<laughs>
Ty dostajesz ciągle z tych krążków.
Boże.
Brak zwycięzców.
Dobrze nam idzie.
Dobrze, na, najlepiej.
<laughs> Najlepsze itemy ci zostały.
Poczekam na lepsze itemy. Poczekam na lepsze.
Aha, tydzień później.
Zrestartują się, na pewno.
Będziemy, będziecie może grać w Ark Fitness. Dzisiaj Falcon nie. Co ja w ogóle mam?
Masz skrót kolczasty.
<laughs> Nie, co ty zrobiłeś?
<laughs> Dobrze.
Leci krą... Boże.
Au.
No nie! Dostałem osiągnięcie matą.
Nie... Matą.
<laughs>
Ja tak samo.
<laughs> Świetne osiągnięcia.
Boże. Mój drewniany internet stał się bardziej drewniany.
Boże. Ha
Ale my sobie
No zróbcie tak,
Hadesiak,
utrudniamy
żebym punkt
Hadesiu.
tą robotę.
dostała.
Halo, same chujowe itemy mi zostały.
Zawsze ci drewno zostaje.
Bo jestem za wolny.
Co, co, co usunąć, Krystian?
Eee, nie wiem w sumie.
Nic nie usuwaj.
Może ten krążek cię denerwuje.
Nie, to nie, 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 o, bo dzięki temu on nie wygra. <laughs>
Hmm.
Tyle rzeczy mogłabyś usunąć, nie?
Usuń co uważasz.
No.
Tak.
Hmm.
Może chcesz dzisiaj donate z telefonu mamy. Śmiało, jak chcesz, proszę. Nie, to nie. O co w tej grze chodzi w ogóle? E, stawiamy sobie różne rzeczy i przeszkody, żeby coś zagrać.
Świetna bomba, Olu.
Ale Ola, Ola, Ola się rozpędziła!
No nie!
O! Jest! Jest! O, Ola dostaje, Ola dostaje w pupę.
Jeszcze o, o, Ola po pupie dostaje.
No zobacz,
Ała.
O, jeszcze spadła.
odrzuciło ją. Yeah! Taniec zwycięzcy!
No nie!
Dzięki.
Słabeusz.
Sobeusz. To chcę.
<laughs> Zawsze, zawsze ostatni.
Co?
O! O co ja się zabiłem?
Kto tam postawił to?
A, zmiażdżyło mnie.
Halo,
To jest...
<laughs> Dokładnie.
jestem.
To nie fair, ja dawno nie grałam w te w platformówki.
Nie tylko ty.
No ale... Bo mnie przynajmniej widać.
Ło! Halo, kto to... Ej!
<laughs>
Co?
Co?
O! O dobrze, Ola dostaje po pupie, nie ja.
Kto tam postawił ten...
Ja. No nie!
No i zgiń! No i giniesz dzięki temu, no i dzięki. Jaki fart, nie? Fart życia.
Boże, ale co?
<laughs>
Boże. Ola, no... Je, Ola, jeszcze takie...
No czekam, czekam.
Boże.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, tu go zaraz spłuczę.
No nie! No nie, ale to jest...
W końcu dostał.
To jest złe.
Czy będziemy w coś innego grać? Nie, dzisiaj gramy sobie tak po prostu.
Nie, to jest dobra gierka. Zostały trzy sezony.
Szanse.
A, szanse, Boże.
O nie, zabrał mi bombę.
Sezony. O.
Mm. Gra stwierdziła, że to jest zbyt trudne chyba.
Naraz tym.
Mm.
<laughs> Nie podoba mi się to. Ola, co ty zrobiłaś? Ola, jaka oszustka z ciebie jest.
Nieprawda.
Oszustka.
Byś mógł strzały zablokować.
Najgorsza na świecie.
Halo, halo, kto to tu postawił?
No!
To teraz jest takie łatwe.
Ja.
O nie! To ja zrobiłem. Nie zauważyłem tego. Dobra, liczę na to, że Damian zginie od kuszy. Dobrze, Damian, nie, nie, teraz od kuszy. Od kuszy! Dobrze, kusza, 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 nie! Nie, co ty robisz?
No nie.
No i nie, no.
Taniec borsuka.
Ta gra nazywa się Ultimate Chicken...
Tak, gram Chopin.
Ultimate Chicken co?
O, dwie pułapki dostałem.
Ultimate Chicken Horse. Zostały dwie szanse.
No, to jest zło. No chyba nie. No chyba nie.
Jest! <laughs>
<laughs> W końcu.
No, tak łatwiej zabrać punktów.
No bo ktoś musi zginąć.
Co się stanie, jak mam jeszcze jeden portal?
O, halo, co to jest? Nie! Krystian!
Dostałem po pupie.
Ha, wygrałem. <laughs> <laughs> Dawaj, Ola, tu, tu, kucnij, nie, wejdź tu, wejdź tu, wejdź.
No.
No i...
<laughs>
<laughs> Ola się bawił w islamistkę. <laughs> No ja, halo, halo, tańczę. <laughs>
No nie.
Bang. Bang, jestem ultimate kurczakiem.
Dobrze mi szło.